Cześć, dzisiaj będziemy nagrywać już drugi odcinek YouTube Life, więc bez przedłużania zaczynajmy. Najpierw musimy iść do swojego domu. Dobra, to na początku nagrałem jakiś odcinek już mój srebrny przycisk. Może dzisiaj zrobimy z jakieś milion subów. Oczywiście tutaj the little. I zauważyłem, że opłaca się robić, ym, grać w te gry, które jest tu trend. Ba- mega dużo dają one subskrypcji, pieniędzy. Dobra, dobra robota. Słabo. Dobra. Nagrywanie sto. Edycja osiemdziesiąt cztery, ok. Publikuj i prześlij. Dobrze. O ja. Stwierzmy tak z dwieście koła kasy, to pójdziemy kupić sobie nowe rzeczy. Oczywiście, jakbyście chcieli, to wpadajcie na mój odcinek z Lumber Tycoon. To jest taki poradnik, co robić w tej grze, jak szybko zdobyć kasę. U dziewięćdziesiąt siedem procent. dziewięćdziesiąt siedem. U, ktoś odzysk. Nagrywanie sto, edycja off. Co to jest to channels? Okej. Może z dziesięć tysięcy będzie? Okej. Już mamy prawie dwieście tysięcy subów. To jeszcze raz. Ogólnie to możliwe, że odebraliśmy, bo były te telefony do nagrywania. I może muszę już odebrać ten telefon za sto subów. Za sto koła. Idę zobaczyć. Czy chyba, że to jest ten. Nie, za pięćset jest. Okej. Kolejny.
Okej. To jeszcze trochę. Ile ja miałem kasy, bo już nie patrzyłem. Będziemy mieć już dwieście tysięcy subów. Ale szybko ze szóstymi subami. Ujo, oj, blisko byłem stówki. Mam sto trzydzieści koła. A pójdę spać. Jeszcze zrobię to. Na jedzenie nie wydaję. Uwaga, mamy już dziesięć, mamy już dwieście tysięcy subskrypcji i sto czterdzieści koła. Okay. Ktoś otrzymał za sto bilionów subów przycisk. Nie mam zielonego pojęcia, jak nazywa się ten przycisk. Ładnie. Dobra. Jeszcze kilka tych nagrań, a będziemy już mieć dwieście tysięcy kasy. Dzisiejszy cel to milion na pewno subów. Ul, dużo dostaliśmy. Choć w porównaniu do takich graczy, którzy mają tu z osiem, osiemset cztery tryliony kasy, to kasy subów, to pewnie mało dostajemy pieniędzy. To se wyłączę. dziewięćdziesiąt cztery procent. osiemdziesiąt pięć procent to słabiej. siedemdziesiąt trzy. Dobra. Przesyłamy. Ja muszę coś spojrzeć. Za tysiąc, żeby cały. Dobra. sto milionów subskrybentów, żeby mieć P F, P F jakieś.
Mhm. Niesamowite. dziewięćdziesiąt siedem procent. osiemdziesiąt dwa. dziewięćdziesiąt dwa. Uuu, edycja lepsza już. Oj, teraz będziemy musieli iść do sklepu, mamy już dwieście k kasy będziemy mieć. Okej. Czyli teraz to będziemy musieli kupować. Szkoda, że nie da się tak przeskakiwać. Szybciej by było. dwieście k monitor. A może nas nawet będzie stać na droższe rzeczy. O, będzie nas stać na droższe. A nie. Nie, nie chcę. Free chest jakiś. Stream desk. Serce to se zamontuję. Mm. To jest tu. Przenia streaming. Tu se to postawię. Okej. O, trendowanie akurat tutaj. A mamy dopiero trzysta k subów. Świetnie. Cud. Cud. O ja. Słabo. Już myślałem, że oni... trzeba jakoś wypakować, bo tak patrzyłem, że to jest wszystko stare. Okej. A już robimy nowy.
Cud. O, jo, ale blisko. dziewięćdziesiąt siedem. To będzie dobra edycja. No nie, taka dobra raczej. Ale mały ten pokoik. Ja widziałem, że tam można kupować se tu. Że można kupować chyba domy. Idę to zobaczyć. O, jest domy. pięć milionów. To będziemy musieli teraz zbierać pięć milionów. Dobra. No to Brookhaven. Mhm. Zostało trzy, jeden. Najwyższy cud. Wszystkie będą w tym samym. To, to ja pójdę szybko spać. Mm. Już prawie pięćset tysięcy subów. I będziemy mogli zrobić to, a to mega nam pewnie dużo da. Znowu blisko stówki. Ciągle albo mam... Nie miałem wyższej chyba niż dziewięćdziesiąt osiem i siedem centa. A ja to nie rozumiem, po co to jest. Mam nagrywanie na sto, wszystko mam dobrze. Już mam... Pewnie teraz będę mieć pięćset tysięcy subów, choć nie patrzyłem na to, ile wtedy miałem. Ale widziałem, że było cztery na początku.
To teraz tak uzbieram pięćset tysięcy kasy i idę do sklepu. O, już mam pięćset ten subów. Tysięcy subów. Nie wiem, co w tym chodzi. No i akurat się skończyło to trendowanie. Dobra robota. dziewięćdziesiąt. Jeszcze nam zostało czterysta dziesięć subów do miliona. Zobaczmy, czy dużo to da. O nie, dużo. Jakby tak było naprawdę, że dziewięćdziesiąt, że prawie sto tysięcy subów na jeden odcinek. Połącz kaba. To chyba tak trzeba. Dobra, ładnie. O, to brzydko. A to ładnie. Już mamy sto tyś-, sto gemów. No to ja w tym czasie pójdę spać, a później pójdę do tej maszyny jakiejś tam. A to raczej teraz pójdę nagrywać. A ciekawe, co to jest. Jak mamy to. Oj, a już wiem. To nie wolno tych bomb. Jezus, co to było?
To jakieś ciągle pieniądze dostaję. Nie, nie to nacisnąłem. Znowu tą bombę. W ogóle dlaczego to są litery napisane? Kiedy się... A, tu jest stop. A, i to jest tylko to. A to ja wolę to, bo tam tylko kasę dostałem, to mało. Genialny. osiemdziesiąt siedem procent. U, pięćdziesiąt siedem. A co jakbyśmy dostali jeden, co by się stało? O dziewiętnaście. Co to jest? A to jest przycisk. Przysłanie sto. Okej. Ja szybko to zrobię. To było mało, trzydzieści tysięcy. Dobra, cud. dziewięćdziesiąt dwa procent. osiemdziesiąt osiem procent. I siedemdziesiąt jeden procent. Edycja osiemdziesiąt cztery. Już osiemset tysięcy subów. osiemset tysięcy trzynaście tysięcy subów. Są tak mało do milionu. A jeszcze zobaczmy. A za to mało leci. Za to będzie już więcej leciało.
Cud. dziewięćdziesiąt dwa procent. osiemdziesiąt siedem procent. O, sześćdziesiąt. Już prawie czterysta tysięcy kasy. Jest już blisko pięciu tysięcy. Dobra. Już mamy dwadzieścia tysięcy. Już tak blisko milionu. Już tak dużo dostawałem. sto tysięcy za jedno nagranie. Cud. dziewięćdziesiąt sześć procent. dziewięćdziesiąt procent. osiemdziesiąt pięć procent. Nagranie sto, edycja dziewięćdziesiąt. O, prześlij, opublikuj, przesyłanie. Dlaczego tu ciągle się ktoś pojawia? Ile będzie? Już tak blisko miliona. Dobra. Szybko i koniec. Genialny. Ok. dziewięćdziesiąt jeden procent. osiemdziesiąt siedem procent. osiemdziesiąt osiem procent. Przesyłanie. Dobra. Już mamy prawie dziewięćset tysięcy subów. Okej. Ładnie. W ogóle co to jest za gra taka, że wciskasz? dziewięćdziesiąt sześć, jak ona się nazywa w realu? To było mega szybkie. Dobra, przesyłam.
Już prawie. Okej. szesnaście tysięcy. Świetna robota. O, to była moja najwyższa. Ojo. Już prawie mamy pięćset tysięcy kas, będziemy musieli zaraz iść. Przesyłam. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście k. Okej. Już skończyliśmy? Skończyliśmy, jakieś serduszko się pojawiło. dziewięćdziesiąt cztery procent. dziewięćdziesiąt cztery. I kolejne dziewięćdziesiąt cztery było. Przeszli. A będę robić jeszcze to. Że dlatego wtedy leciało mi dziewięćdziesiąt tysięcy subów, a teraz leci dwadzieścia. Dobra. Brakuje nam czterdzieści pięć tysięcy do miliona. I dwadzieścia osiem milionów do pięciu tysięcy kasy. pięćdziesięciu tysięcy kasy. pięćset tysięcy kasy. Dobra, zjem to. Dobra, teraz lecimy. Szybko. Wspaniały.
dziewięćdziesiąt dziewięć i cztery. Już mi dobrze idzie. O, to za wcześnie to powiedziałem. Niechcący wyszłam. No to był powód, dlaczego dostawałem już tak mało. Więc warto mieć wszystko na sto. Otrzymano nagrodę. O milion. A więc jeszcze pójdzie... O Jezus. A więc jeszcze pójdziemy sobie do sklepu. A mam w ogóle nowy telefon. Za pięćset tysięcy subów był. Okej, no to jeszcze to. Kupiłem. Ciekawe, jak będzie wyglądać komputer. O, tak będzie wyglądać. O Jezus. Już dwa monitory. A ja chyba kupowałem, no kupowałem. Teraz będziemy musieli zbierać tak z cztery miliony, żeby zrobić ten. To postawmy teraz przycisk za milion subów. Ulepszenia. A nie, to było meble chyba. O, nagrody. R obrót. Tak, w tą stronę. To jeszcze ostatni taki, żeby to wszystko podsumować. Będziemy kończyć odcinek. Jakiś nowy mam. Świetnie. osiemdziesiąt dziewięć procent. A, to słabo było. To ostatnie przesyłanie. Ja tylko powiem ym, dzięki za oglądanie i polecam subskrybować kanał, lajkować. A teraz zobaczymy i będzie nara. Ol, dużo. dwieście tysięcy. Dobra, a teraz naraj do następnego odcinku.